Tak się właśnie witam serdecznie. Długo zbierałem z tym, żeby te kilka słów powiedzieć, kilka zdań. A teraz siedzę w samochodzie, czekam na moje panie, robią zakupy na rynku jakieś takie, wiadomo, jak to na rynku. Chciałem się zwrócić do Was o pomoc, mimo tego, że wiem, że już <laughs> niektórzy po prostu rzygają moimi zbiórkami, relacjami na fejsie, ale to jest cały czas aktualne, ponieważ ktoś mi powiedział: Artur, nie przejmuj się, udostępniaj, niech ludziom będą przesyceni, no bo po prostu jestem też potrzebujący, w sensie no choruję na CIDP i mam założoną się pomaga i zrzutkę, więc jeśli ktoś może, naprawdę, no ja nie czynię cudów, nie jestem w stanie jechać z mojego miasta do Palermo na rowerze, ale wiem też, że dużo ludzi w ogóle potrzebuje, zbiera, czy dzieci, czy nie dzieci. Powiem wam, w obliczu choroby każdy jest po prostu równy i każdy się stara o to, żeby zdobyć trochę środków. Pewnie mam za mało obserwujących, żeby robić live'y, ale chciałbym robić live'y i kto tam ogląda, bo mam dużo do powiedzenia w ogóle o życiu, o chorobie, o tym, o tamtym, siamtym, więc proszę, jakoś tam pomóżcie mi w tym, żeby robić te live'y. Zapraszajcie mnie, czy tam obserwujcie. No i zwracam się do tych, którzy po prostu nie przepadają za moją osobą, bo na pewno tacy są. Wiem, że jest jedna taka dziewczyna, która no, podchodzi prawie pod stalkowanie mnie. No wiem, że jest jakiś filmik udostępniony kilka tygodni i nagle jest poddany weryfikacji. No to znaczy, że po prostu mnie zgłasza, już taki tam coś tam było z tą dziewczyną, prawda, że wiem, że prawdopodobnie to ona. No może nie na 100%, ale tak. Moi drodzy, jeśli macie dobre serce, no bo tak, ja modlitwy nie potrzebuję, dlatego że modlitwą nie zapłacę za rehabilitację, za jakieś takie dodatkowe leki, nie pojadę się rehabilitować. Potrzebna po prostu jest mi pomoc i tyle. Dlatego mam zbiórki na zrzutce, CIDP na For Fund. Można łatwo mnie znaleźć, nie wiem, czy po nazwisku, czy w ramach potrzeb, czy jak. Artur Badełek, polineuropatia, poliradikuloneuropatia, zapalenie demielinizacyjne układu nerwowego. Na innych filmikach są namiary na te zrzutki. No się pomaga, to nie jest tylko, że 1,5%, tam cały czas można mnie wesprzeć, więc zachęcam po prostu, nie?
Nie wiem, jak to wyszło. A czasami robię live na Bigo Live, ale tam jest mało osób z Polski, więc ten TikTok też tak, no zobaczymy. W każdym razie zwracam się jeszcze raz o pomoc, jeśli możecie. Proszę chętnie. Pozdrawiam.